Dobra.
Co za LeBron.
Co ten ćwok?
Poszedł, z, poszedł tak czy siak na topa, nie? I cannot play, uh, play the bot, nie? <laughs> Me too. <laughs> Intensywna rozmowa widzę. I cannot play bot. A co to w ogóle jest za, za różnica tak naprawdę pomiędzy botem a tym topem? No, faktem ja mam ósmy level, więc może nie widzę jeszcze tych problemów, no ale...
Duża, bo ty jest na dole, a top na górze.
E, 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 przepraszam, ja już mam ósmy.
Ej, buguję, zbugowałem cię. Dobra! Stwarzaj pozory, że jesteś nobem.
<laughs> Nie musisz stwarzać.
<laughs> Nie muszę. I tak to mi będzie wyglądało genialnie w moim wykonaniu.
Po co flash? Po co flashłeś? Boże, a sierot.
Już tam tłuką.
Czemu nie skakałeś? Aha, pewnie cooldown. Wybacz, a.
Sim, sam, sum. Wygrałem. Sim, sam, sum.
<laughs> A ten się bawi we w tą.
Sim, sam, sum. Kurwa. Wygrałem. Sim, sam, sum. Przegrałem. <laughs>
Sam ze sobą gram we w te.
To na...
Ej, fajnie jest mieć takiego kumpla cienia.
Kumpla cienia.
<laughs>
Sam ze sobą, myśl się ten.
No pewnie, hopie.
Bawił.
Wiesz, jaki to jest fan?
Sprawdzam krzaki.
Pan.
I proszę, mamy oba, obydwu w krzakach.
Sie...
No to wbijajcie. Od tyłu najlepiej.
Już lecę.
Co ja tu ten biegam w tych krzakach, no. Dobra, ej, ja tu muszę ten, się farmić, a ja żeby...
Czekaj, ej, bo za chwilę nas wyskoczą. O właśnie, Jezu, woli mi fiora.
Słaby.
Wypierdalaj. Ej, cofaj, Olaf! Co ten Olaf?
Co ten Olaf?
Ej, tak bardzo nie trafiłem. Hehehehehe.
Heheszki.
Heheszki.
O, o, pasywka mu się odpaliła, zajebiście.
No nie pito, że zdjęliście Woliberowi pasywa.
Sam se zdjął, debil.
Ej, myszka mi pada powoli, kuchwa.
Znowu?
No tak to jest, jak używa się tych na baterię.
Cicho.
Baterie są chujowe.
Ja raz miałem w życiu i już nigdy nie kupię.
Czemu? Ja kupię sobie właśnie jeszcze jedną. Bardzo fajnie, lepiej niż z kablem.
Ej, ty weź tego toporka, może używaj sobie do last hitów.
Peram. Peram.
Pff, miniona złapał, debil.
Cofnij, cofnij!
Ty mnie nie ucz.
No dobrze, nie będę ci uczył już.
Nie ucz ojca dzieci robić.
<laughs> Masz osiem lat, jesteś zasmarkaty.
osiem lat.
Ja już mam trzydzieści.
Ty stary, bo ty stara dupa jesteś.
Cycki sobie usmasz.
Powiedziała ta młoda dupa. Chodźcie tu, chodź tu, Aatrox.
Łe, łe.
Chłe chłeszki.
No skocz na nią. Wiem, że padniesz, ale skocz na nią. Jestem pazerny. Twoim kosztem.
Nie, mam już cień, mogę ich harasować jak chcę.
A ja muszę zacząć farmić, nie mam... Piąta minuta, ja mam dopiero pięć milionów. Jest chyba nie fajnie.
Ja nie wiem, ile mam.
Wow. A masz.
Oni tam stoją.
Łe, well, fuck. Łoż, kurwa. To, żem zrobił.
Oho.
Fit. Report.
Jebany woli miś. Za szybko się skap... nie ten skapłem, że trzeba spierdalać.
Woli miś pewnie się gdzieś teraz skampił i będzie teraz czekał aż ten.
Woli miś, woli miś. Ty go zjesz, ty go zjesz.
Będziesz dziś. Ła, coś mi tu bije.
To chyba
Aha, sztylet.
Ej, weź ty tym Olafem zacznij coś farmić, bo kurde. Stoisz w miejscu, patrzysz się.
Ej. Słabo się tak trochę gra, jak wy zagadacie między sobą, a ja tu jestem normalnie sam w samotności.
Witek, jak tam pogoda u ciebie?
słońce świeci.
Ba- bardzo słabo. Świeci, świeci. Czarne chmury nade mną. Kuchwa. Znowu się nie zmieścimy w krzakach.
Patrz, już leci. Co ile ma ten Volibear pasywkę?
E, dosyć długo.
Boże, jak zapomniał.
Chyba z cztery minuty. Ale głowę sobie uciąć nie da mnie. Tym bardziej penisa.
Co ten woli?
<clears throat>
Hmm.
Param, pam, pam, param, pam, pam, param, pam, param, pam, pam.
Ty, jak dobrze pójdzie, za chwilę się wgryziemy w tego Wolisia.
Jak dobrze pójdzie.
No, jak się nie zrespi H P jakoś. Oj, ale mi myszka uciekła śmiesznie.
A jak pójdzie źle?
No to będziemy w dupie.
No to chuj, no to padniemy.
Stary, szósta minuta, ja mam dopiero trzynaście milionów, nie? Ale chujowa D C ze mnie.
Jak zawsze.
Report, report mi. Kuchwa, Aatrox ma już więcej ode mnie. Tak być nie może.
Czota Lux. Tak, cztery minuty, kurwa, już, to, <laughs> już ten, mi się znowu pasywka odpaliła, debil. <laughs>
<laughs> Co ty jebiesz? Tak szybko?
No, to znaczy odpaliła mu się, w sensie na miniony mu zżarły.
A może potka miał, a nie pasywkę, kurwa.
Nie. Potek tak nie leczy.
Tak. Potek nie leczy za dwa ka.
Jezu, tak mnie kusi, żeby tego Wolisia teraz dojebać.
Mnie tak kusi, żeby tą kurde Katarinkę w dupsko dojebać.
No.
Ups, niepotrzebnie flashowałem. To było głupie.
Hmm. Pewnie to teraz zrobię jest głupie, ale co tam.
Aatrox, no...
A nie, dobra, cofnęło. Chyba że...
Lepiej, że tą kurde Katarina, nie. Boże, trzeba...
Gdzie ty idziesz i co ty robisz?
Na...
Eee, zdupcyłem. <laughs> O, woliś.
Jest Bilu. Jest misiek. A ja mam multi w razie czego.
Spoko, koko.
Euro spoko.
Kurwa, chciałem sksuć Aatroxowi, bo mi też pajac zdobiła. Nie pykła.
<laughs> Sta staczasz się.
Ta już ma też ulti.
Najgorzej nie potrafisz, jak coś to jest z tobą źle.
Stary, mam dwadzieścia cztery miliony i nawet sksuć nie potrafię, nie? Reportujcie mnie. O kurwa, tak, tak być nie powinno, nie może tak. Ale ty, co się składało pierwsze na nim? Kurwa, zapomniałem. Boże, co ja miałem złożyć na tobie pierwsze? O Jezus, co ja miałem złożyć? No wiem, co miałem złożyć. Muramanę miałem złożyć. Manamune, Muramana, Manamune, Mune, Maramuna, Manamune.
Ale ci mikro szwankuje, ja pierdolę.
Czemu?
Tak raz go było słychać dobrze, raz potem było go ci, był cicho.
Znowu mu się pasywka odpaliła, co tak szybko? Na pewno cztery minuty.
No, ewentualnie dwie.
Mi się wydaje, że nieco mniej.
No też już prędzej.
Ewentualnie dwie.
Hunit Gang, co za debil. Zamiast iść na tego bota.
Łe, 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 łe.
A to Zołza.
Ano, nie uciekłem.
Ej, da się jakoś w lolu sprawdzić, która jest godzina?
Szlak, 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 szlak.
A, żyję, o kurwa, ja żyję. Ale ty nie żyjesz. Ajajaj, nie miałem ci jak pomóc.
Ty kurwa, tępy Aatroxie, ja pierdolę. Co za ciul mi go kurwa dał na bota.
Mm. Nie ja.
Dzięki.
S S. Aha, spoko cień. <laughs> Fiorka na mnie poluje. Wariatka.
Seryjny zabójca.
Wariatka. Ty! <laughs> Jest w drodze S S.
Aha, zapomniałem, że tam jeszcze ten mam cień. Mhm. Co ten Aatrox? Aatrox, jest, on już, wy już puszczaliście linię?
Aatrox idzie tutaj. Nie wiem po co.
No.
Szybcy jesteście.
Zajebiście, nie?
S S. Nie, dobra, re. Chociaż tak, wolić misia nie ma.
Może być w krzakach, więc trzeba uważać.
No, szczególnie, że mam mało H P teraz.
Sprawdzić krzaki?
<clears throat>
Nie.
Bo może być w tych krzakach, co my stoimy zaraz obok, nie?
Patrz.
O, nie ma nic. Chociaż coś.
Pam, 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 pam.
Czota Fiora. Pewnie się na mnie za chwilę rzuci.
Stąd się już nie biję.
Na ciebie albo na mnie, nie?
No na mnie, bo ja mam mniej H P.
No, w sumie tak.
Jeszcze Woliś przyszedł.
Woluś przyszedł.
Waluś.
Woluś. Waluś.
Waluś! <laughs> Też mi się to skojarzyło od razu. Sześć tysięcy za Walusia.
Nie, Ignite'a miała ksuja tempa. Wredna dzida, kurwa. <laughs> Nie to. Jakieś budki bym sobie kupił i to. Nie, jeszcze mam ciul kasy. Trzeba by za to kupić.
Jeszcze masz ciul kasy, mówisz.
No to sobie jeszcze kupię. A co mi tam? Biegnę, biegnę. Ty, uważaj tam tym Ezrealem, Anka chyba do ciebie idzie.
Nie denerwuj mnie. Bo jak zaraz stracę...
Nie denerwuj mnie.
<laughs>
Jak stracę bufa, to się zdenerwuję.
Idą na bocie.
Para, pa, pa, pa.
Anka z Katariną.
Para pa pa pa. Happy Meal.
I love it. <laughs>
Pam pam param pam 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 pam.
Jest tam Fio... Jak jej tam?
Wow, już mam sześćdziesiąt dwie farmy.
<laughs>
Nice.
Ci tu idą.
Kto ma sześćdziesiąt dwa farmy?
Ja.
Zajebiście, mam trzydzieści pięć.
<laughs>
Tylko zaczysz?
Już ma znowu pasywkę? Ma już pasywkę.
Mhm.
No zaraz nie będzie miał. O Jezu, tak bardzo nie trafiłem.
Tak bardzo dziesięć sekund do ulti. Ulululululu.
No, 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 no. Lol.
Dorwie mnie. Wiedziałem! Aaaa, Łajza. Jeden przynajmniej leży, no ale...
Żyję. <laughs>
Temu to się kurde udaje, nie?
Za chwilę na mnie wyleci ta fiorka.
Ty, podziękował mi za to, że mnie sksułem. Czuję się tak zajebiście.
<laughs> Ach, ta duma.
I ja to tak mało gadam, nie? Co moi widzowie będą normalnie słuchali.
No.
Puszczę im chyba muzyczkę.
To jeszcze, to jeszcze poprzedniego odcinka nie wrzuciłeś.
No właśnie.
Cicho. Ja się zastanawiam, czy ja w ogóle ten wrzucę, a ty tam ej.
<laughs>
Wypominasz. Ram, pam, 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 pam.
Jakieś gesty odwala i się teleportuje.
Naruto się bawi.
<laughs>
Kurde, chciałem zgankować mida, a tu, tu przy, przy, przyszli na bota, no.
Lux na lux.
A to chuj!
Takie społeczne.
Co wy tu robicie już? Ojej, już drugiego tureta pusznęliście, wariaci. Ej, ty, ej, wy macie jak grę na boty.
Dzikusy.
<laughs> Żebyś wiedział. Ja się stary nawet nie nafarmiłem, a kurde patrz. cztery zero. O kurde.
Pod wieżyczką już ta stoi.
Woli, Woli misiek przyszedł.
Czota fiora.
Fiora.
Komuś zniknął chyba z linii Woli misiek, co?
Tak, pisałem S S.
Uchwa. Nie mogłeś powiedzieć?
No nie wiedziałem, że do was przyjdzie.
Stawiam na to, że pójdzie na środek pewnie.
Mm. W ogóle, która jest minuta gry, bo nie widzę.
Te piętnasta praktycznie, za dziesięć sekund.
Okej. Ej, to Boże, tak bardzo nie trafiłem.
A nie. Pudło. Cały czas stoi pod wieżą. I czeka na Wolimisia pewnie.
Będzie surrender jak nic. Ja to za Aatroxem tą grę kierujemy, hopy, nie? Co tu jeszcze potem se składałem? Składałem se duszka, kraje duszy. Regeneration mana.
No ciulaj tą wieżę.
Dobra.
No patrz, czekałem na to, aż więcej minionów przyjdzie. O, wi-, Wolcik idzie.
No niech se idzie.
Jaki wolfik, kurwa.
Wolcik. Mówię Wolcik, nie Wolfik tej.
Wolcik.
Bez przesady.
A, wolcik.
Wolcik?
To kurwa, jaki wolcik?
No Wolt.
<laughs>
No jak to nazwiesz tego niedźwiedzia? Tam na wol coś tam, nie? Ber.
Woli miś.
Woliber.
Woli miś.
Woli miś, Woliber.
On jest, on jest, ej, on znowu ma pasywkę.
No woli prawie jak... Idzie tu.
<laughs> Tak bardzo go w jaja zrobiłem.
Tak bardzo go zabolało.
Napisz mu you are useless, champ jest zajebisty.
<laughs>
<laughs>
You are weak. <laughs> Oj ta. Aha, przyszła.
Ojej.
Zołza.
Czyżby cię zabiła?
Jeszcze nie.
Nie mam ulta, ani duszyczki.
No, teraz tak. Siedziała w krzakach tu przy tej osta- przy tej następnej wieży.
Gdzie uciekasz przede mną? I tak nie uciekniesz.
Już apte, już tego healera sobie włączyła. No.
Lol. To ten woli.
<laughs>
Czemu znowu ma pasywkę do jasnej cholery?
Bo mu się zregenerowała.
Tak szybko? Przed chwilą go zabiłem.
No wtedy kiedy ten... Kiedy się odradzał, pewnie mu się przywróciła znowu.
Tak szybko?
No, kto to tam wie?
Zawsze jak ja grałem Volibearem, to ta pasywka trwała wieczność.
Widzieliście tą akcję? Pewnie nie, to muszę ją
To...
Chujowa.
Nie, widziałem, ja, ja akurat widziałem.
pokazać na nagraniu. Tą z Katariną?
Lecąc, no tak, lecący promień przez całą planszę trafia w nią, a potem ten jeszcze dobijają.
Nie trafił właśnie. To jest najlepsze, bo ja strzeliłem ten promień tak, żeby trafiłby ją, nie? Bo ona by biegła prosto na niego.
No.
Ona się fleszła za ten promień.
<laughs>
Aha.
Tak no, w ostatniej milisekundzie się fleszła, nie?
Wariatka.
Taki lag. <laughs> Na low hubsie jeszcze.
Ty tam uważaj tym tym Olafem.
No wiem. Prawdopodobnie za chwilę z którychś krzaków któryś wyskoczy. Bo ich ani jednego, ani drugiego nie ma.
Ile Aatrox ma? dziesięć zero. <laughs>
Ała! Flash! Sfleszowała mnie.
Aha, wyszła. Z tych samych krzaków co ostatnio.
Ach chuj, nie biegnę za nią. Niepotrzebnie flasha zacząłem.
Ja też nie. Pere, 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 pere. Cześć, Fiora. Była tu przed chwilą.
Ona jest tutaj u mnie.
Ej, chodź tu!
Jestem!
No, już za późno. Zabij ją. Ale rzucę tym toporkiem na maksymalną odległość. O. Chociaż tak już ich nie zabijesz. A no? Nie.
Kuźwę jachaną.
Jakie buty by sobie kupić?
Co myślicie? Tabi czy Merkury? No weź na Merkury. Idziemy na smoka? No jest surrender.
Ej, nie zastakowałem.
B G.
A, poddali się, co za szkoda.
Dobra ludziki, to by było na tyle, tak więc my się żegnamy. Bye bye.
Cześć.
Bajo.